Fakir. Był sobie fakir słynny, słynny na cały świat. Na ostrych rzeczach siadał i ostre rzeczy jadł. Gdy mięso mu dawano, jarzyny albo drób, on zaraz dosypywał dla smaku trochę śrub. Uwielbiał w drut kolczasty zawijać sobie stek i torty z pinezkami dla siebie zawsze piekł. Na urlop do Meksyku każdego roku gnał. Tam kładł się na kaktusach, gdy wypoczywać chciał. Materac nabił szpilek dwieście dwadzieścia dwie, by lepiej mu się spało, pilnikiem ostrzył je. Aż kiedyś zachorował, pół nocy nie mógł spać. I przyszedł doktor z miasta i zastrzyk kazał dać. Fakira strach obleciał. Nie dam się, krzyknął, kłuć. Wyskoczył szybko z łóżka i uciekł aż pod Łódź.